No momencik, momencik, tak, no. Poczekaj, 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 Tomuś. Lecimy, no.
Tomasz Ostrowski po naprawdę hardkorowym pojedynku z Sosną. Dwie rundy w plecy. Co myślałeś sobie, wychodząc do tej trzeciej rundy? Znałeś karty punktowe, to wiemy już, tak?
Nie, w sumie nawet nie zwróciłem uwagi, bardziej byłem świadomy tego, że przegrywam te dwie rundy, no bo przeleżałem na plecach, on bardziej dociskał. No ale między drugą a trzecią rundą Michał Michalski nakręcił mnie w narożniku. Ja też sam się często nakręcam przed walkami, oglądając Michała Materlę, Lwie Serce, plus mam Michała Michalskiego, który też słynie z wielkiego serducha. No i teraz mi się udało pokazać to, że walczę do końca, mimo że było ciężko, bo naprawdę nie wiem, co się stało. Myślę, że to przez duże kilogramy, które zbijałem. Odcięło mi ręce, nie miałem sił chwytać, jako taką kondycję, ale nie miałem sił chwytać, złapać, obrócić czy w ogóle wstać. Nie?
Moje pytanie jest takie, bo jestem bardzo ciekawa w każdym tak naprawdę pojedynku tej gali, czy ty słyszałeś w ogóle to, jak były wyczytywane punkty sędziowskie, tak, po każdej z rund?
Coś słyszałem, ale tam bardziej słyszałem jakieś takie dziwne punktacje, że nie było, że nie wiem, jedna osoba wygrywa 29, 28, tylko było 29, 28 plus 19, 19, więc takie jakieś rozbieżne informacje, więc nie wiedziałem, o co chodzi, więc nawet się nad tym nie skupiałem.
Bo mi się wydaje, że to chyba po każdej rundzie było na przykład 10-9, później było 19, coś tam i później...
Aha. No ale po drugiej rundzie powiedzieli 29, 28 i drugi komunikat był 19, 19, mniejsza o to. Nie zwracam na to uwagi.
To inaczej, co ty czułeś po tych, powiedzmy, momentach? Czułeś, że przegrywasz faktycznie tą walkę? Gdzieś tam analizowałeś i wiedziałeś, że to jest moment, że albo, albo.
Czułem, że przegrywam. No dwie rundy na plecach, ja śledzę MMA dość długo, więc mniej więcej znam punktację, wiem, jak to wygląda. Przeleżałem, próbowałem bić z dołu. Później gdzieś tam sędzia Michalak mówił, że zaraz podniesie, no to próbowałem trzymać. Później mówię, no ja nie będę trzymał, bo jak to wygląda, więc próbowałem znowu bić, więc też to pokazywało mi sędziowemu, że coś tam działamy. No czułem, że przegrywam, Michał Michalski mówi, że no musimy skończyć w trzeciej rundzie. Udało mi się takim cwancykiem go obalić, bo on chciał mnie obalić, ja skontrowałem przez zaciągnięcie pięty. Uderzyłem parę razy łokciami, przeszedłem do półgardy. On się obrócił oddał mi plecy i go tam ubiłem, nie?
W trzeciej rundzie był taki moment, kiedy wyraźnie obróciłeś się w stronę swojego narożnika. Jaka tam komenda wtedy padła?
Ile czasu, ile czasu, ile czasu, bo mieli mi krzyczeć co minutę, ale bardziej się skupili na tym chyba, że mnie motywować, żebym bił, a ja chciałem po prostu wiedzieć, czy mam rozwykładać te siły na długo, czy mam iść ogniem, bo nie wiem, zostało 10 czy 20 sekund. Więc patrzyłem i czy mi powiedzieli czas, nie?
Jak zaczęły wchodzić te łokcie, to już wiedziałeś, że któryś będzie tym ostatnim łokciem?
No jak sędzia Michalak drugi raz powiedział broń się, to już wiedziałem, że muszę przyspieszyć, zaraz będzie koniec. Chociaż Mateusz twardy cały czas się bronił do końca. Ja też głupio zrobiłem, bo no wszystkie moje pojedynki kończyły się w parterze, więc oni byli gotowi na parter, a ja jak debil poszedłem i szedłem w ten parter całym ogniem, gdzie mogłem wbić w stójce, bo w stójce schodziło. W drugiej rundzie nawet mi się udało go tam złapać na wątrobę parę razy i widziałem, że go boli. No ale jestem jeszcze mało doświadczonym zawodnikiem. Myślę, że z walki na walkę będę bardziej doświadczony i taka walka też na pewno dużo mi da w mojej karierze, nie?
Czy w twojej opinii była to najcięższa walka w twojej karierze i najcenniejszy skarb tak naprawdę?
W zawodowej tak, w amatorce no byłem na Mistrzostwach Świata i dostałem tam Ruska mocnego 27-0, no to miotał mną przez 3 rundy, tylko mnie podnosił, rzucał, więc to była najcięższa, no bo tam naprawdę nic nie mogłem zrobić. Czułem się jakby w imadle, a tu była ciężka walka sam ze sobą, no bo czułem, że mi ciało nie gra, a głowa chce, nie?
Wasza walka, no to Kuba Borowicz wczoraj w wywiadzie ze mną powiedział, że to jest tak jakby oficjalny już eliminator do walki o pas mistrzowski, czyli jesteś tak naprawdę pretendentem do pasa mistrzowskiego. Czy cieszysz się z tego powodu i jak bardzo jest to dla ciebie taki moment dosyć kluczowy w twojej karierze?
No cieszę się, no bo ja, kurczę, z 5 lat temu nie sądziłem, że będę bił się zawodowo, a teraz no, wygrałem walkę, która mogła mnie przybliżyć do pasa mistrzowskiego. Pas był dzierżony przez Piotrka Kuberskiego, czyli w Artnoxie. Fajnie, że będę mógł jakby jako Artnox też dalej może zawalczyć i wygrać ten pas. Cieszy mnie to, no bo gdzieś ciężka była ta droga i tylko ja i moi bliscy wiedzą, ile mi to zajęło i co musiałem poświęcić, żeby być tutaj, gdzie jestem, nie?
A propos Piotra Kuberskiego, to on dzisiaj bije się z Michałem Materlą na gali KSW. Jak typujesz ten pojedynek? No jesteśmy przed tym pojedynkiem, ale może później ktoś sobie sprawdzi wywiad i powie, o tak samo typowałem jak Ostrowski.
Ja na Michale Materli się wychowałem i ja, tak jak mówiłem, ja lubię sobie jego walki oglądać, czy to z JFC, trylogię przed swoimi walkami, żeby się nakręcać. Z drugiej strony bardzo lubię też Piotrka Kuberskiego, bo parę razy z nim robiłem w Ankosie. Jest to przemiły chłopak, znaczy facet w sumie. I nie chciałbym jakby mówić, kto wygra, kto przegra. Chciałbym, żeby dali trzyrundową walkę, był jakiś split decision, a nie jakieś tam szybkie skończenie przed czasem, nie?
Jak się czujesz i ile jeszcze walk w tym roku?
Kurczę, no chciałbym w czerwcu w Ostródzie zawalczyć. Ja muszę często walczyć, chcę często walczyć, jak jestem zdrowy, to chcę walczyć. Więc jak się uda, to 3 nawet jeszcze w tym roku, nie?
A z tym zbijaniem wagi, co tam się tak naprawdę dzieje?
Kurczę, byłem chory, później mnie troszkę coś mi się w organizmie zatrzymało. Z dietetykiem nie współpracuję, tylko sam jestem sobie dietetykiem, więc nie ciężko mi było to wyprowadzić. No i na ostatni dzień tak naprawdę miałem 11 kilo do zbicia. Zrobiłem to, no ale jakim kosztem, gdzie w pierwszej rundzie nie miałem siły złapać, więc na pewno nigdy więcej tyle kilogramów na ostatni tydzień, nie?
Szukamy dietetyka.
Chętnie bardzo, <laughs> bardzo proszę zgłaszać się, no bo sam sobie zawsze byłem, jakiś czas to schodziło, teraz mi się coś zatrzymało. Nie wiem, no nie poszło tak, no nie zawsze idzie po naszej myśli po prostu. Cieszę się, że wygrałem walkę, dziękuję moim sponsorom, dziękuję mojemu trenerowi Michałowi Michałowskiemu, który mnie nakręca i też wierzy we mnie bardzo, Erwinowi.
Mojemu trenerowi, menadżerowi Arturowi Gwoździowi, Krzysiu Latocha, Paweł Tracz, Dawid Kasperski, który bardzo dużo mi pomagał w tych przygotowaniach jako Mańkut i wszystkim z Samuraja. Także dziękuję bardzo i do zobaczenia, mam nadzieję, niedługo.
Dziękujemy ślicznie.
Tomasz Ostrowski.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.